Cześć. Dziś bierzemy na warsztat dwie rzeczy, które są, no wiesz, super ważne przy każdym większym zadaniu.
Tak.
Nieważne, czy to projekt w szkole, jakaś wycieczka klasowa, czy no coś bardziej skomplikowanego.
Mhm.
Z jednej strony zobaczymy, jak dobrze podsumować to, co już zrobiliśmy, czyli no, jak napisać sprawozdanie końcowe.
Dokładnie.
A z drugiej strony coś, co robimy na początku. Jak przewidzieć ewentualne problemy, jak analizować ryzyko.
Tak, to ważne.
Pomyślmy o tym, jakbyśmy pisali ostatni rozdział przygody i jednocześnie sprawdzali mapę przed kolejną podróżą, no i prognozę pogody.
Właśnie. To są takie dwa kluczowe elementy układanki, można powiedzieć. Podsumowanie w raporcie pozwala nam zrozumieć, co poszło dobrze, a co, no, może nie do końca.
Gdzie były trudności.
Tak. A myślenie o ryzyku z góry to jakby mieć plan B, albo C, albo i D. Oba te elementy, wiesz, uczą nas na przyszłość. Pomagają, żeby kolejne zadania robić sprawniej.
Okej, to zacznijmy od tego podsumowania. Może rozpakujmy to trochę. Czym tak naprawdę jest to sprawozdanie z projektu i czemu nie wystarczy po prostu powiedzieć zrobione?
No, najprościej mówiąc, sprawozdanie to takie formalne podsumowanie całej drogi projektu. Od pomysłu do finału.
Aha.
To jakby uporządkowana opowieść o tym, co się wydarzyło, co osiągnęliśmy, no i jakimi środkami. Ale zanim zaczniemy pisać tą opowieść, trzeba sobie odpowiedzieć na trzy podstawowe pytania. One nam ustawiają, wiesz, całą resztę.
Trzy pytania. Jakie?
Po pierwsze, dla kogo my to w ogóle piszemy?
Mhm.
Czy odbiorcą jest nauczyciel, który oceni projekt? Może sponsor, który dał pieniądze i chce widzieć efekty? A może dyrekcja albo inni uczniowie?
Okej.
To jest kluczowe, bo to decyduje o języku, poziomie szczegółowości, no i na co położymy nacisk. Inaczej piszemy dla kogoś, kto zna projekt, a inaczej dla kogoś z zewnątrz, prawda?
Trochę jak z tłumaczeniem czegoś koledze, a nauczycielowi. Niby to samo, ale forma inna. Rozumiem. Co dalej?
Po drugie, w jakiej formie ma być to sprawozdanie?
Czyli jak ma wyglądać?
Tak, czy wystarczy plik mailem, PDF, czy może wydruk na papierze? A może i to, i to.
Mhm.
Czy są jakieś wymogi co do formatowania? Czcionka, układ strony? To niby takie detale techniczne, ale ważne, żeby sprawozdanie w ogóle, no, zostało przyjęte i dobrze odczytane. Warto to ustalić na początku.
Czyli trzeba znać zasady gry, zanim zaczniemy pisać. Logiczne. A to trzecie pytanie.
Trzecie. Jaki ma być układ treści? Jak to ma być zbudowane?
Struktura.
Tak, struktura. Dobre sprawozdanie powinno być logiczne. Powinno prowadzić czytelnika od ogółu do szczegółu.
Musi mieć przejrzystą strukturę, podział na sekcje, które jakoś naturalnie wynikają jedna z drugiej.
Mhm.
Pomyślmy o tym jak o budowie, no nie wiem, dobrego wypracowania. Musi być wstęp, co to za projekt, potem rozwinięcie, co zrobiliśmy i jak, i na końcu zakończenie, podsumowanie, wnioski.
W porządku, wiem już, o czym myśleć przed pisaniem. Ale co decyduje o tym, że sprawozdanie jest naprawdę wartościowe, a nie tylko takie odhaczone?
Przede wszystkim musi być przejrzyste i czytelne.
Jasne.
Nawet najlepsze informacje nic nie dadzą, jeśli będą podane chaotycznie. Język powinien być formalny, ale zrozumiały.
Bez komplikowania.
Właśnie. Unikamy potocznych sformułowań, ale też niepotrzebnego naukowego żargonu, jeśli to nie jest konieczne. No i kluczowa jest rzetelność.
Czyli prawda.
Tak, musi opisywać faktyczny przebieg projektu, zgodnie z prawdą. I jeszcze jedno. Nie ma jednego idealnego szablonu, wiesz. Zawartość zawsze zależy od specyfiki projektu, od jego celów, skali.
Jasne, każdy projekt jest inny, ale pewnie są jakieś elementy, które pojawiają się niemal zawsze. Taki, no nie wiem, kręgosłup typowego sprawozdania?
Zgadza się. Pewne stałe punkty zazwyczaj tam znajdziemy. Po pierwsze, takie podstawowe informacje. Tytuł projektu i termin realizacji. Żeby od razu było wiadomo, o czym mowa.
Okej.
No i data przygotowania sprawozdania. Potem wchodzimy w sedno. Część merytoryczna.
I co tam dokładnie opisujemy? Co tam jest ważne?
Tutaj wiesz, relacjonujemy, czy udało się osiągnąć te zamierzone cele. Czy zrealizowaliśmy wszystkie zaplanowane działania?
A jeśli nie?
A jeśli coś poszło inaczej, pojawiły się jakieś zmiany albo trudności, to jest właśnie miejsce, żeby to wyjaśnić. Opisujemy konkretne kroki, które podjęliśmy. Często używamy tu liczb, wskaźników.
Na przykład?
Na przykład, ilu było uczestników warsztatów, ile materiałów wyprodukowaliśmy i porównujemy to z tym, co zakładaliśmy w planie. To pokazuje konkretne rezultaty.
Tu robi się naprawdę ciekawie, bo często projekty wiążą się też z pieniędzmi. Jak pokazać, co faktycznie zrobiliśmy i ile to kosztowało? Tak, żeby było to wiarygodne.
No właśnie. I tu dochodzimy do kolejnej ważnej sekcji. Sprawozdanie z wykonania wydatków, czyli część finansowa.
Finanse.
Tak. Tutaj pokazujemy, jak wydaliśmy dostępne środki. Najczęściej robi się to w formie tabeli. Porównujemy planowane koszty, czyli ten nasz plan finansowy, kosztorys,
Kosztorys, czyli plan. Dowody, czyli co?
zestawienia faktur i innych dokumentów księgowych, które potwierdzają każdy wydatek. Warto wiedzieć, że faktura to jest ten oficjalny dokument zakupu sprzedaży.
Mhm.
A jeśli jej nie mamy, na przykład przy jakichś drobnych wydatkach z własnej kieszeni, które potem rozliczamy, stosuje się czasem coś takiego jak dowód wewnętrzny. To też dokument księgowy.
Czyli nie wystarczy napisać wydaliśmy tyle i tyle, trzeba to udokumentować.
A co jeśli mamy coś ważnego do dodania, które nie pasuje ani do opisu działań, ani do finansów?
Właśnie na to jest miejsce w sekcji Informacje dodatkowe.
Aha.
A to nie jest jakaś zapchaj dziura. To jest strategiczne miejsce. Możemy tu wyjaśnić jakieś nieoczywiste aspekty projektu, podkreślić dodatkowe korzyści, które się pojawiły, albo opisać nieprzewidziane okoliczności, które wpłynęły na realizację.
Można tam też wspomnieć o wolontariacie na przykład.
Dokładnie. Można tu wspomnieć o wkładzie niepieniężnym, właśnie jak praca wolontariuszy.
Czyli szansa na dodanie kontekstu.
Co dalej?
Dalej mamy załączniki. To jest właśnie ta teczka z dowodami.
Okej.
Kopie umów, te wspomniane faktury, ale też zdjęcia z wydarzeń, jakieś zrzuty ekranu strony internetowej, jeśli ją robiliśmy, listy obecności uczestników, materiały promocyjne, no wszystko, co namacalnie potwierdza, że zadania zostały wykonane i przyniosły określony efekt.
A na sam koniec jakieś formalności.
Tak, zazwyczaj sprawozdanie kończy się oświadczeniami.
Tak, to takie formalne zapewnienie. Na przykład, że wszystkie podane informacje są zgodne z prawdą, że wykazane koszty faktycznie poniesiono na cele projektu. To buduje zaufanie i chroni obie strony.
Rozumiem.
No i oczywiście musi być podpis kierownika projektu albo osoby odpowiedzialnej. Ktoś musi formalnie wziąć odpowiedzialność za treść dokumentu, prawda?
Mamy w materiałach przykład sprawozdania z projektu szkolnego, tego o przedstawieniu dla seniorów. Inscenizacja bożonarodzeniowa dla podopiecznych Stowarzyszenia na Rzecz Seniorów. Możemy na niego zerknąć? Myślę, że to pomoże zobaczyć, jak te wszystkie elementy, no, jak one się łączą w całość.
Oczywiście to jest dobry, konkretny przykład. Uczniowie z pomocą rodziców i nauczyciela przygotowali jasełka i upiekli ciasteczka dla seniorów. Projekt trwał od października do grudnia.
Jak wyglądało ich sprawozdanie, co tam zawarli, przechodząc przez te punkty, o których mówiłeś?
Zaczęli od jasnego stwierdzenia w części merytorycznej, że cel główny został osiągnięty. Przedstawienie odbyło się 22 grudnia.
Okej.
Następnie opisali realizację dwóch głównych zadań. Po pierwsze, zadanie 1, czyli inscenizacja. Opisali kroki. Stworzenie scenariusza, przydział ról, 6 prób w świetlicy, wspólne wykonanie scenografii, tu zaznaczyli pomoc taty ucznia i terapeuty, przygotowanie zaproszenia i podkreślili, że wszystko przebiegło zgodnie z harmonogramem, krótko i na temat.
Mhm. A drugie zadanie?
Ciasteczka. Zadanie 2. Ciasteczka. Też konkretnie. Kupiono produkty, upieczono i udekorowano 150 ciasteczek, zapakowano je i wręczono seniorom. Cel zrealizowany.
Proste i jasno. A finanse? Czy tam też było tak klarownie?
Tak, w części finansowej zamieścili tabelę, porównali planowane koszty z faktycznie poniesionymi.
Wylistowali wydatki, druk scenariusza i ról, materiały na scenografię, kostiumy, druk zaproszenia, produkty na ciastka, materiały do pakowania.
I jak im wyszło, zgodnie z planem?
Co ciekawe, w tym przypadku koszty planowane, czyli 620 zł, idealnie pokryły się z poniesionymi.
O, to się rzadko zdarza.
No, rzeczywiście. Pod tabelą znalazło się zestawienie dokumentów księgowych. Podali numery konkretnych faktur i dowodów wewnętrznych, które potwierdzają te wydatki.
A czy wykorzystali tę sekcję informacje dodatkowe? Mówiłeś, że jest ważna.
Tak, i to w bardzo istotny sposób. Zaznaczyli tam, że znacząca część pracy została wykonana nieodpłatnie w ramach wolontariatu.
Czyli co dokładnie?
Konsultacje nauczyciela, pomoc rodzica i terapeuty przy scenografii, pomoc innego rodzica przy pieczeniu ciastek. To pokazuje pełniejszy obraz zaangażowania i zasobów, które włożono w projekt, a które nie miały odzwierciedlenia w budżecie. To jest cenna informacja dla odbiorcy.
Świetnie to pokazuje, że ta sekcja ma sens. Co było dalej?
Dalej wymienili konkretne załączniki, czyli właśnie te faktury i dowody wewnętrzne, o których wspomnieli w części finansowej.
Te dowody.
Tak, na samym końcu znalazły się oświadczenia o zgodności informacji ze stanem faktycznym i o poniesieniu kosztów, podpisane przez kierowniczkę projektu ucznicę, Hannę Kowalską. Całość tworzy taki spójny i wiarygodny obraz zrealizowanego zadania.
Czyli sprawozdanie to taka dobrze udokumentowana opowieść o tym, co już się wydarzyło. Ale mówiliśmy na początku, że ważne jest też myślenie o przyszłości i potencjalnych problemach. Co jeśli coś może pójść nie tak w trakcie realizacji projektu? Jak się do tego przygotować, zamiast tylko, no wiesz, gasić pożary?
I tu płynnie przechodzimy do drugiego kluczowego tematu – analizy ryzyka.
Właśnie.
Ryzyko to, najprościej mówiąc, prawdopodobieństwo, że wydarzy się coś niepożądanego. Jakaś przeszkoda, albo że efekty naszych działań będą inne niż zakładaliśmy, niepewne, trudne do przewidzenia.
Mhm.
Coś fascynującego tutaj to, że analiza ryzyka daje nam szansę pomyśleć o tych potencjalnych problemach, zanim one się pojawią.
Czyli przewidujemy?
Tak, to nie jest jakieś czarnowictwo, tylko przezorność. Trochę jak to wspomniane sprawdzenie prognozy pogody przed piknikiem. Lepiej wiedzieć, czy może padać i zabrać parasol, niż potem moknąć.
No dobrze, ale czy to naprawdę konieczne? Czy nie wystarczy po prostu być elastycznym i reagować na problemy, kiedy już się pojawią? Czasem ta analiza ryzyka może wydawać się taką dodatkową pracą, zwłaszcza przy prostszych projektach,
To prawda. Można reagować na bieżąco, ale analiza ryzyka daje nam ogromną przewagę. Głównym celem jest zminimalizowanie prawdopodobieństwa wystąpienia problemu.
żeby się w ogóle nie pojawił.
Dokładnie. Albo, jeśli już się pojawi, to żeby zmniejszyć jego negatywne skutki.
Aha.
Pomyślmy o przykładzie z innej beczki. Ubezpieczenia.
Firmy ubezpieczeniowe bardzo dokładnie analizują ryzyko, na przykład choroby, wypadku, kradzieży, żeby móc zaoferować odpowiednią polisę i składkę.
Rozumiem.
W projektach ryzykiem jest wszystko, co może podnieść koszty ponad budżet albo spowodować opóźnienia w harmonogramie. Analiza pozwala nam się na to przygotować, stworzyć plan B, a czasem nawet uniknąć problemu dzięki wcześniejszym działaniom. To jest inwestycja, która często się zwraca.
Okej, przekonałeś mnie, że warto. Ale skąd takie ryzyka mogą się brać? Jakie są ich typowe źródła, powiedzmy w kontekście projektu szkolnego, ale może też jakiegoś większego przedsięwzięcia?
Generalnie możemy podzielić źródła ryzyka na dwie takie duże grupy.
Jakie?
Ryzyko zewnętrzne to są czynniki spoza naszego projektu i zespołu, na które mamy niewielki albo zerowy wpływ.
Na przykład.
Na przykład nagły wzrost cen materiałów potrzebnych do projektu, inflacja, zmiana przepisów prawnych, która wpływa na nasze działania, na przykład nowe zasady organizacji imprez, albo ta wspomniana pogoda, jeśli planujemy festyn na dworze. Ulewa to poważne ryzyko zewnętrzne.
Jasne. A ta druga grupa?
Druga grupa to ryzyko wewnętrzne. To jest ryzyko związane bezpośrednio z naszym projektem, zespołem albo organizacją, która go realizuje.
Czyli to, na co mamy jakiś wpływ.
Tak, przynajmniej częściowo. Na przykład niejasny podział obowiązków w zespole, co prowadzi do chaosu, to sposób zarządzania. Problemy finansowe organizacji, która nie jest w stanie zapewnić obiecanych środków, albo po prostu zła komunikacja.
Konflikty w zespole.
Właśnie. Jeśli ludzie w zespole się nie dogadują, łatwiej o błędy, konflikty, opóźnienia. Nawet choroba kluczowej osoby w zespole to jest ryzyko wewnętrzne.
Rozumiem podział. Wiemy już, co to jest ryzyko i skąd może się brać. Ale jak w praktyce zabrać się za jego analizę? Czy jest jakiś sprawdzony sposób postępowania? Więc co to wszystko oznacza dla kogoś, kto właśnie planuje swój projekt?
Tak. Analiza ryzyka to jest taki metodyczny proces. Zazwyczaj przebiega w trzech logicznych krokach.
Krok po kroku.
Tak. Krok pierwszy. Identyfikacja. Tutaj naszym zadaniem jest zidentyfikować i nazwać wszystkie potencjalne ryzyka, które mogą dotyczyć naszego projektu.
Czyli co może pójść nie tak?
Dokładnie. Robimy burzę mózgów, przeglądamy dokumentację podobnych projektów, rozmawiamy z zespołem, zadajemy sobie pytanie, co może pójść nie tak? I tworzymy listę. Na przykład, kluczowy dostawca może nie dostarczyć materiałów na czas.
Albo sprzęt zawiedzie.
Albo sprzęt techniczny zawiedzie. Zainteresowanie naszym wydarzeniem może być mniejsze niż zakładaliśmy. Członek zespołu może się rozchorować w kluczowym momencie. To wszystko są potencjalne ryzyka.
Okej, mamy listę, co dalej?
Krok drugi. Oszacowanie. Mając tę listę ryzyk, musimy ocenić każde z nich pod dwoma kątami. Po pierwsze, prawdopodobieństwo wystąpienia.
Jak bardzo jest to możliwe?
Tak, czy to prawie pewne, czy raczej mało prawdopodobne.
I po drugie, skutki, jeśli ryzyko się zmaterializuje. Jak poważne będą konsekwencje? Czy to drobna niedogodność, czy może katastrofa dla projektu?
Aha, można to jakoś ocenić, na przykład w skali.
Tak, można stosować różne skale, na przykład prostą, małe, średnie, duże, prawdopodobieństwo i skutki, albo bardziej złożone metody punktowe.
Dobra, mamy listę, mamy ocenę i co z tym robimy?
I tu jest krok trzeci. Ewaluacja. Na tym etapie patrzymy na wyniki oszacowania i decydujemy, co dalej. Porównujemy poziom ryzyka, tą kombinację prawdopodobieństwa i skutków, z naszą, powiedzmy, tolerancją na ryzyko.
Czyli na ile możemy sobie pozwolić?
Właśnie, czy dane ryzyko jest na tyle małe, że możemy je zaakceptować i świadomie zignorować? Czy może jest na tyle poważne, że musimy podjąć działania? Dla tych najważniejszych ryzyk planujemy konkretne reakcje.
Robimy, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo ich wystąpienia, albo jak zareagujemy, jeśli już się pojawią.
Brzmi sensownie, ale skąd brać rzetelne informacje, żeby dobrze zidentyfikować te ryzyka i oszacować ich prawdopodobieństwo i skutki? To chyba nie może być tylko zgadywanie.
Absolutnie nie. Chociaż pewien element przewidywania zawsze tu jest, ale mamy kilka sprawdzonych metod i źródeł informacji.
Jakich?
Po pierwsze, analiza danych historycznych. To jest kopalnia wiedzy. Przeglądamy dokumentację zakończonych, podobnych projektów, sprawozdania, notatki, analizy.
Co poszło dobrze, a co źle w przeszłości?
Dokładnie, jakie problemy się pojawiły. Analizujemy własne doświadczenia i doświadczenia innych członków zespołu. Uczymy się na błędach swoich i cudzych.
To logiczne. Co jeszcze? Obserwacja. Uważnie przyglądamy się otoczeniu projektu. Kim są nasi partnerzy, jakie mają mocne i słabe strony, jaka jest sytuacja w szkole, w społeczności lokalnej, a nawet szerzej w gospodarce. Obserwujemy też dynamikę w naszym zespole. Czy współpraca idzie dobrze, czy są jakieś napięcia?
Czyli patrzymy dookoła i do wewnątrz.
Tak. Po trzecie, wywiad. Rozmawiamy z ludźmi, którzy mają wiedzę i doświadczenie. Mogą to być eksperci w danej dziedzinie, nauczyciele, bardziej doświadczeni koledzy. Nawet jeśli nie są bezpośrednio zaangażowani w nasz projekt. Czasem takie świeże spojrzenie z zewnątrz pozwala dostrzec ryzyka, których sami nie widzimy.
Warto pytać innych.
Zdecydowanie. Jest jeszcze modelowanie, ale to już bardziej zaawansowana technika, stosowana głównie w dużych, skomplikowanych projektach.
Na czym polega?
Używa się tu narzędzi statystycznych, symulacji komputerowych, metod ekonometrycznych.
Żeby liczbowo oszacować ryzyko i przetestować różne scenariusze. Dla projektów szkolnych raczej rzadziej stosowane.
Okej, dobra. Powiedzmy, że przeprowadziliśmy analizę, mamy listę potencjalnych zagrożeń, wiemy, które są najbardziej prawdopodobne i groźne. I co dalej? Czy teraz pozostaje nam tylko czekać i mieć nadzieję, że nic złego się nie wydarzy?
W żadnych wypadku. Samo zidentyfikowanie i ocenienie ryzyka to dopiero połowa drogi. Kluczowe jest aktywne zarządzanie ryzykiem.
Zarządzanie
Tak, to rodzi ważne pytanie. Jak skutecznie radzić sobie z tymi zidentyfikowanymi zagrożeniami? Tym powinny zajmować się osoby, które dobrze znają projekt. Zazwyczaj kierownik projektu we współpracy z zespołem.
i potrafią podejmować decyzje.
Zarządzanie ryzykiem to jest ciągły proces. Składa się z dwóch głównych faz.
Jakich?
Roku ewaluacji decydujemy, jak zareagujemy na te najważniejsze ryzyka.
Co możemy zrobić?
Możemy próbować unikać ryzyka, na przykład zmieniając plan, by wyeliminować zagrożenie. Możemy transferować ryzyko, na przykład wykupując ubezpieczenie, choć to w projektach szkolnych rzadkość. Możemy łagodzić ryzyko.
Czyli zmniejszać szanse albo skutki.
Właśnie, podejmując działania zmniejszające prawdopodobieństwo lub skutki. Albo możemy świadomie akceptować ryzyko, jeśli jest małe albo koszt reakcji przewyższa potencjalne straty. Przygotowujemy konkretne plany awaryjne.
Plan B?
Tak, co dokładnie zrobimy, jeśli dany problem wystąpi, kto będzie za to odpowiedzialny, jakie zasoby będą potrzebne. Czasem oznacza to potrzebę modyfikacji pierwotnego planu projektu, na przykład dodanie jakiegoś bufora czasowego albo finansowego. To monitorowanie i kontrola ryzyka. I ona trwa przez cały czas realizacji projektu. Nie wystarczy raz zaplanować reakcję.
Trzeba pilnować.
Tak, trzeba regularnie sprawdzać, czy któreś z zidentyfikowanych ryzyk się nie materializuje, czy nie pojawiają się jakieś nowe, nieprzewidziane zagrożenia. Jeśli jakieś ryzyko zaczyna się realizować, wdrażamy przygotowany wcześniej plan zaradczy.
I sprawdzamy, czy działa.
Dokładnie. Ale to nie koniec. Musimy też monitorować, czy nasze działania zaradcze są skuteczne, czy przynoszą oczekiwany rezultat. Jeśli nie, trzeba je korygować. Ciągle oceniamy sytuację i dostosowujemy nasze podejście. To jest bardzo dynamiczny proces, wymaga czujności i elastyczności.
Super, myślę, że teraz zarówno sprawozdanie, jak i analiza ryzyka stały się znacznie bardziej konkretne. To naprawdę przydatne narzędzia. Może na koniec zbierzmy najważniejsze punkty. Takie must have do zapamiętania.
Jasne. Zróbmy taką ściągawkę. Może się przydać nie tylko przed sprawdzianem, ale w ogóle przy planowaniu jakichkolwiek działań.
Dobry pomysł.
Po pierwsze, sprawozdanie końcowe.
To nie tylko formalność, ale uporządkowana historia projektu. Pokazuje co, jak i z jakim skutkiem zostało zrobione.
Ważne podsumowanie.
Tak. Po drugie, zanim zaczniesz pisać sprawozdanie, ustal te trzy rzeczy. Dla kogo piszesz? W jakiej formie ma być dostarczone i jaki ma mieć układ, czyli strukturę.
Kluczowe pytania na start.
Po trzecie, typowe elementy sprawozdania to tytuł i daty, część merytoryczna, czyli co zrobiono, czy osiągnięto cele, część finansowa, jak wydano pieniądze, z dowodami, informacje dodatkowe, ważny kontekst, wolontariaty, załączniki, czyli dowody rzeczowe, no i oświadczenia oraz podpis kierownika.
Mhm. Cała struktura. A ryzyko?
Ryzyko w projekcie to możliwość wystąpienia nieprzewidzonych problemów, które mogą negatywnie wpłynąć na koszty, harmonogram czy jakość.
Trzeba o tym myśleć.
Tak, dlatego ważna jest analiza ryzyka. To proces, który pozwala zidentyfikować te problemy, zanim wystąpią, i przygotować się na nie. To inwestycja w spokojniejszą realizację.
Jakie są etapy tej analizy?
Główne etapy to identyfikacja, co może pójść źle, oszacowanie, jakie jest prawdopodobieństwo i skutki, i ewaluacja, czy ryzyko jest akceptowalne i co z nim robimy.
Identyfikacja, oszacowanie, ewaluacja.
I ostatnia rzecz. Sama analiza nie wystarczy. Kluczowe jest zarządzanie ryzykiem, czyli ciągły proces. Obejmuje planowanie konkretnych reakcji na ryzyka oraz monitorowanie sytuacji i wdrażanie działań zaradczych w trakcie trwania projektu.
Czyli planowanie i pilnowanie. Wygląda na to, że sukces projektu to nie tylko świetny pomysł i dobra realizacja.
Nie tylko.
Mhm. Ale też umiejętność opowiedzenia o tym w klarownym sprawozdaniu oraz, co równie istotne, zdolność do przewidywania i zarządzania potencjalnymi trudnościami dzięki analizie ryzyka. Te dwie umiejętności wydają się iść ręka w rękę.
Dokładnie tak. Refleksja nad tym, co się wydarzyło, czyli sprawozdanie, i myślenie o tym, co może się wydarzyć, czyli ryzyko, to potężne narzędzia uczenia się.
Pomagają w przyszłości.
Tak, pozwalają wyciągać wnioski i sprawiają, że każdy kolejny projekt, czy to w szkole, na studiach, w pracy, czy w życiu prywatnym, może być realizowany mądrzej i skuteczniej. A na koniec może taka mała myśl do przemyślenia.
Słuchamy.
Jak myślicie, jak nawet taka prosta, nieformalna mini-analiza ryzyka na przykład, szybkie pytanie w zespole. Co zrobimy, jeśli Kasia się rozchoruje i nie przygotuje swojej części prezentacji na czas? Jak coś takiego mogłoby wpłynąć na współpracę i końcowy wynik waszego następnego grupowego projektu w szkole?
To rzeczywiście daje do myślenia. Dziękujemy za uwagę podczas tej analizy. Do usłyszenia.